Witajcie moi drodzy. Ja kolejny raz w lesie, ten sobotni poranek. Chciałem się z wami przywitać już z głębokiego lasu. Kto właśnie skojarzył, to pokazywałem w jakimś filmiku. No nie w jakimś, bo filmiku, który nazwałem. Zaraz wejdę w takie, widać tam normalnie na drodze drewno, drzewo znaczy stare, przewrócone. To wybrałem się w to samo miejsce. Jestem już no, głęboko w lesie, to znaczy po drodze. No słuchajcie, no grzyb już ewidentnie zanika póki co u mnie. No ale jeszcze spójrzcie, takiego pięknego borowiczka. Jakiś śniaczek wleciał, to znaczy krasny, no krasnoborowik. Jakieś takie ładniejsze gołąbki. No i ja będę się włączać, jak już będę natrafiać na jakieś konkretne grzybki. Może na wejściu, jak tam wejdę po prostu już w ten las, co nazwałem go lasem głębokim, to się włączę i tak na żywo. No i patrzcie, ja już przyszedłem tamto drzewo i dochodzę taką klimatyczną dróżką do tego tak zwanego głębokiego lasu. No i powiem wam, że wchodzę tu na żywca i ja już tu widzę jakiegoś takiego, ale patrzcie już, słuchajcie, no mimo iż tam wcześniej, no uwierzcie, no nawet i w środę co byłem, to nie napotykałem takich grzybków tej, słuchajcie, on jest w świetnej kondycji. No, także super. O, ja już widzę kolejnego. No powiem wam, że ja uwielbiam tutaj przychodzić. No jest to, no jestem chyba drugi czy trzeci raz. No drugi to na pewno, bo raz to filmik nagrywałem. No ale tu jest naprawdę kawał drogi. Ale jak widać, warto, patrzcie. Tu jest chyba jakiś całkiem inny mikroklimat czy coś. Bo tu jest grzybek. Tu jest kolejny. I to nie są grzyby takie jak w środę. Nie no, przejdę z wami, bo widzę dalej. No niesamowicie, no. Powiem wam, zaczarowana jest jakaś ta głębsza partia lasu. No zobaczcie, nie ma reguły. Ja zaraz przejdę, wyzbieram, tylko chciałem. Patrzcie. Patrzcie, jakie tu grzyby. No, ja nie wiem, tu jest naprawdę jakiś w tym cudownym lesie jakiś inny mikroklimat, czy jak. Że takie grzyby, no ja po drodze takie berety, w środę zresztą, kto oglądał filmik z środy, To widział, co się dzieje, a tutaj <laughs> no, nieźle, naprawdę nieźle. Dobra, no i słuchajcie, ja nie sądziłem, że wychodzę tutaj takie w ogóle, że tu będą jeszcze takie grzybki. No szczerze mówiąc to no jestem w szoku dosłownie mówiąc, no już nie mówiąc o takich jak paznokieć, co pozostawiałem. No i kawałeczek dalej. Słuchajcie, ja nawet bym się cieszył z tego jednego grzybka, jakbym tutaj taki kawał przeszedł. Także no niezmiernie mnie to satysfakcjonuje, że pokonałem taki kawałek drogi, no ale było naprawdę warto. A są mi też większe, ale jeśli tylko on tu jest taki, ja to zawsze sobie tak przycinam. No zobaczcie, no nawet, tu nawet nie ma co, nie podlega jakiejkolwiek dyskusji, że on nie wskoczy do mojego koszyka. No jak tu jest taki, no to korzeń to tylko dla udowodnienia. Także no już jest naprawdę jak na to, co oczekiwałem, a to, co jest, to i jest już naprawdę nieźle. A nieźle to jest przede wszystkim, jak się spaceruje po takim pięknym lesie. I kolejny taki piękny borowiczek mi tutaj wyskoczył. Tu to w ogóle jakieś takie te grzybki są. No nie wiem, każdy, patrzcie. Patrzcie, jaki on jest zdrowiutki. Jedna dziurka to <laughs> już nie będę się powtarzać po raz kolejny, ale nie robi na mnie wrażenia. Lecim dalej. No i kawałeczek dalej, patrzcie, tu jest borowiczek. Taki ładny, tu jest kolejny, może je zerwę od razu przy was. Takie dwa tu fajne. No i chwilkę dalej natrafiłem na takie trzy, a nawet cztery, bo te trzy tu przed chwilą <clears throat> zebrałem. Tego zerwę tu przy was. Także takie cztery. A powiem wam nawet pięć, bo ja to już go tu widziałem. No spójrzcie, kolejny jaki przepiękny borowiczek. I kolejne cudo na mojej drodze. Oj, taki fajny grzybek. Tak ma zdeformowany ten kapelusz, ale naprawdę urodziwy. A tu takie duże, olbrzymie, tam widać jodły jeszcze się uchowały. No i pod kolejnymi potężnymi jodełkami zastałem taki oto widok fantastyczny. Tu jest taki Większy, ale tutaj jest taki przepiękny kolejny prawdziweczek. No, patrzcie, takie dwa. A słuchajcie, jeszcze tu już bezpośrednio pod tą jodełką jeszcze takiego dojrzałem. Także takie trzy grzyby. No przecież by nie było, gdyby nie wpadł mi kozaczek. Przy samym takim dąbku rósł sobie taki kozaczek. No tutaj to nawet nie ma co sprawdzać. No. No i jeszcze wam pokażę, ja już inną drogą, ale tam jest cały ten las taki głęboki. Znaczy no tak nazwałem, no cały czas jestem głęboko w lesie, <laughs> którego tak nazwałem. Patrzcie, ja już wychodzę, a tu jeszcze taki widok mnie spotkał. No w koszyku mam, ale piękne grzybki chociaż. Patrzcie, tu jeszcze takie mnie żegnają tutaj. No jaka bambaryłeczka. Tu jest taki malutki, ale tego to oczywiście zostawię, lekko przymaskuję. O. Ale tu dalej jeszcze jakie widzę. No te to już poprzerastane, ale tu jest grzyb, tam jest grzyb. Patrzcie dalej. Tu jaki grzyb. Tu jaki grzyb, no tu jakie grzyby kolejne. Ten jaki bysior. Ale tu jeszcze taki ładniejszy. Patrzcie kochani, ja już wracam z tego sobotniego grzybobrania. A tu po drodze przy takiej brzozowej kłodzie, jak widać, takie grzybki mi się tutaj jeszcze trafiły. No, coś pięknego. Naprawdę jestem niesamowicie zadowolony. Ja tak w weekend to raczej, ale nie ma tyle ludzi, także, a tym bardziej <clears throat> głęboko byłem, nadal jeszcze wracam z dosyć głębokiej partii lasu, to takie grzybki mi się tutaj trafiają. <laughs> Nie no, słuchajcie, bo sytuacja zaczyna mi się komplikować, bo w koszyku już jest, jak widać, tyle. Ja nie mam żadnej reklamówki, bo nie sądziłem, że to będzie ta sobota taka owocna. No ale powiem wam, tu jeszcze zobaczcie, malutkie, jakie piękne w drodze powrotnej. Także szczerze mówiąc, to ja wyzbieram te I już reszta zostaje w lesie. Także może od razu z tego miejsca z wami się serdecznie pożegnam. No i cóż, mogę życzyć wam tylko zdrówka i widzimy się w następnym filmiku. Oczywiście, <laughs> jeśli dotrwałeś tu do końca. Także do zobaczenia, trzymajcie się cieplutko, hej.